Witam Was serdecznie. Jest czerwiec. Już ponad 3 miesiące nie byłam u kosmetyczki, więc najwyższy czas, aby zrobić paznokcie. Chodźcie, zapraszam Was ze mną. Dzień dobry, dzień dobry, jestem po dłuższej przerwie.
Dzień dobry, witam.
Witaj, Anetko.
Cześć.
Witam serdecznie.
Zapraszam.
Mama, co to jest?
Kajusia, odbierz. Biuro Rutkowski, słucham.
Zginął transport w Polsce, pewnych tam maszyn. Nie mogą go podobno namierzyć. Co się z nim dzieje?
Gdzie to miało miejsce, zaginięcie?
Sprężarki były załadowane w piątek w Bydgoszczy.
Proszę sobie zapisać bezpośredni numer do pana Krzysztofa Rutkowskiego. A jak tam, Anetko, twoi synowie wrócili już do szkoły? Mają zajęcia?
Nie, moi synowie nie wracają. Mój syn już skończył szkołę.
Aha.
Teraz będzie zdawał maturę, starszy, a młodszy nie wraca do szkoły. Szkołę zaczniemy od września.
Bo mały do której klasy chodzi? Do drugiej on chodził, tak?
Do drugiej.
I teraz do trzeciej idzie?
Do trzeciej, tak.
A jak tam sobie radzisz w trakcie pandemii?
W trakcie pandemii siedzieliśmy wszyscy w domu. <laughs> Mój mąż też siedział w domu. <laughs> Ale nie, ogólnie radziliśmy sobie dobrze. Zrobiliśmy wielkie porządki, <laughs> których nie robiliśmy przez 2 lata, <laughs> więc zostały pewnych rzeczy.
Ja też, wiesz, nie narzekam, bo trochę inne podejście, wreszcie tak trochę się wszystko zatrzymało, ale pozytywnie, znaczy mi się zatrzymało, ale ja chodziłam z trzecia, czwarta, bo tyle miałam zajęć jakichś, wiesz, domowych właśnie. To powiem Ci, że dla mnie był piękny czas, wiesz, z jednej strony, tak?
Ale dla mnie też, wiesz co, chwila takiego oddechu, chwila takiego odpoczynku, nie?
Ostatnio byliśmy na takiej ciekawej akcji, oglądałaś może odcinek o wróżkach?
Tak, oglądałam odcinek o wróżkach.
Aha. <laughs> No i jak Ci się podobał?
Podobał mi się.
A jak tam Ty masz podejście do wróżek, byś poszła?
Coś jest? Hej!
Skorzystała z takich usług?
Ja nigdy nie korzystałam z usług wróżki. Wiesz co, no nie wiem, jakoś nie... No, ja jakoś nie wierzę w wróżki.
Mieliśmy akcję z wróżkami, potem z Krzysztofem pojechaliśmy do Polsatu na nagranie na żywo.
Straszyłem.
I tak ciągle ten dzień wygląda.
Tak, znowu.
Tak, Krzyś? I wszędzie Krzyś też często z nami podróżuje i z Kają, bo nie ma przedszkola.
A z nami w studiu jest detektyw Krzysztof Rutkowski. Dzień dobry, panie detektywie.
Witam panią, witam państwa serdecznie. Do naszego biura docierało wiele informacji, które dotyczyły Iwony Wieczorek, gdzie mogą być ukryte, gdzie może być ukryte ciało Iwony, ponieważ w zasadzie nikt nie bierze pod uwagę faktu, że Iwona może żyć. Informacje, które docierają również do nas, że ktoś widział Iwonę Wieczorek, czy w Warszawie, czy w Berlinie, czy w Gdańsku, są dla nas zupełnie niewiarygodne. Iwona była bardzo związana ze swoją matką. W związku z tym nie byłoby możliwości, żeby nagle zapomniała o rodzinie.
Czyli nie ma możliwości, że Iwona mogła uciec?
Nie ma takiej możliwości. Takiej możliwości nie ma, tym bardziej nie miałaby przed kim uciekać. Musi pani, państwo wziąć pod uwagę fakt, że jest to jedna z najbardziej poszukiwanych osób w Polsce, jeżeli chodzi o osoby zaginione.
Kiedy ruszacie?
W momencie, kiedy dostaniemy mapę, ponieważ osoba ta, która nawiązała ze mną kontakt telefonicznie, przekazała mi również informację o tym, że została wysłana mapa z dokładną lokalizacją i wskazaniem miejsca. W momencie, kiedy dostaniemy tę mapę, ja oczywiście o tym poinformuję policję i na pewno nie będziemy doprowadzać do sytuacji takiej, żeby wjechać tam z koparkami, tylko z pewnością wykorzystamy georadar, tak jak wykorzystywaliśmy to przy poszukiwaniach w okolicach miejsca zamieszkania Iwony, przy wykorzystaniu w parku, gdzie były przeszukiwane miejsca, które były, tak jak zresztą Janusz mówi, też przeszukiwane przez policję, były znalezione pewne ślady, niemniej jednak te poszukiwania georadarem nie przyniosły nam żadnego efektu.
Wybiorę.
Masz tylko 5 wyborów.
Mam 5 wyborów. No dobrze, zaraz jakiś sobie wybiorę.
Krzysiu, powiedz mi, jak tam ci te soki smakują?
Bardzo.
Bardzo ci smakują?
Bardzo?
A który najlepiej lubisz pić? Z czego?
Jabłuszek.
Z jabłuszek.
A sam robisz, prawda?
Nie.
Nie? No często sam robisz, ja tylko ci jabłuszka szykuję, myję specjalnym płynem, żeby oczyścić.
Tylko jeszcze podłączasz mi.
A jak ty mówisz, że ta wyciskarka sama soki robi? A ja w tym czasie mogę się tobą zajmować, tak? Teraz będziesz mogła sobie zobaczyć. W najbliższym czasie też kupiłam takie urządzenia, pojemniki do robienia twarożku i jogurtu i wsypuje się właśnie takie kultury bakterii do mleka, no i masz świeży jogurt.
Kaja Wam dzisiaj pokaże, jak łatwo robi się świeży, pyszny jogurt w domowych warunkach. Jakie to jest proste i zawsze on jest świeży. Kaju, proszę bardzo. Kaja wsypuje saszetkę. Kochani, tak naprawdę na opakowaniu macie całą instrukcję. Dodaj 900 ml pełnotłustego mleka, wymieszaj i zakręć wieczko.
Nie, czekaj. A dobra, wlewamy, no wlewamy.
Wlewamy wrzątek.
Teraz wkładamy jogurt do tego.
No może.
Jogurt, mleko. Jeszcze nie ma jogurtu.
Mleko z bakteriami. No, żeby trzymała temperaturę.
Woda.
No dokładnie.
Nie, to było słabe, żeby nie zrobiłam.
<laughs> Dobra, jedziemy. Dobra, no jeszcze raz.
No. I ostatnia część.
I ostatnia pokrywka. Dokładnie tak. I co? Zostawiamy w instrukcji jest na 8-10 godzin. Ja bym radziła około 12 godzin wystarczy. Wkładacie potem do lodówki na 5-8 godzin.
Dziękujemy za uwagę.
Zobaczcie, jaka właśnie jest konsystencja tego jogurtu.
Mama, patrz.
No super, ale wieżę zrobiłeś, świetnie.
Oj,
Krzysiu.
Rozwaliło.
To co, kochani, pazurki odpicowane. Przede mną jeszcze jedna metamorfoza, ale to w następnym odcinku. Oczywiście, jeśli Wam się podobał dzisiejszy odcinek, subujcie, lajkujcie i komentujcie. Buziaki.
Mama, to naprawdę jest przyjemne.
Wiesz co, a kto to wylał?
Ja.
Co? No właśnie.
Ja, bo tak zahaczyło.
Powiedziałam ci, Krzyś, coś.
A, nagrywam, nagrywam. Kochana, bo jeszcze nagrywam, teraz jogurty będę robić, wiesz? Bo mam tu... Bo mój kamerzysta siedział mi... Ja byłam na tarasie, on z dziewczyną przyjechał w domu, siedział w salonie i się nie odezwał przez godzinę. A ja miałam live'a na tarasie i on się nic nie odzywa.
Nie no, do filmu to nie ma sensu.
Ale wiecie co, to się tu wkłada? Przecież przez tą siatkę?
Nie widać mi pryszczów?
Tylko trzy.
I tak.
Dobra, teraz cięcie. Od czego mam zacząć?
Wsypujesz saszetkę.
Dobra.
My się zajadamy jogurtem. Nie, nie zajadamy się, bo nie robiłyśmy, bo to pierwszy raz, no to nie powiem.
No, przyżarłaś.